Ale niech pan na przykład popatrzy, Bo ja kiedyś jak byłem dzieckiem, miałem 11 lat i tak dalej, to mi wmawiano, że sowiecki przemysł, postęp.
No to
A ja w tym małym łebku wiedziałem, że gdzie jest postęp. Patrzyłem na Manhattan, wieżowce, drapacze chmur. Tam jest postęp, a nie. Gdzie dzisiaj są wieżowce? Na 20 najwyższych wieżowców Moskwa.
Azja, tak?
14 jest w Moskwie, 3 w Turcji, 1 w Polsce, 1 we Frankfurcie, 1 w Londynie. Wszystko. Ale 14 w Moskwie.
No przecież najwyższy budynek świata to Dubaj chyba, pan prezes.
A ja mówię w Europie.
A, okej.
Ja mówię w Europie.
No ale światowo, no to jednak gdzie tam Moskwie do Azji, to tam ten monumentalizm także w architekturze jest chyba najbardziej widoczny.
No, Moskwa ma... W ostatnich 20, 10 latach więcej budowano w Rosji niż w Stanach Zjednoczonych.
No widzi pan, ja nawet nie zamierzałem za szybko tego wątku rosyjskiego z panem prezesem w tej rozmowie poruszać. Sam pan go wywołał, wskazując, że w Europie to Moskwa jest tą siłą, która jest bardziej licząca. To tutaj pan widzi większą perspektywę rozwoju niż na zachodzie Europy?
To znaczy,